W kasku z maską na twarzy i pistoletem w ręce napadają na sklepy, kradną zegarki, biżuterię lub pieniądze. Liczy się szybkość. To proste i łatwe, myśli wielu młodocianych przestępców. Ale świadkiem tego napadu jest akurat ubrany po cywilnemu policjant i cała akcja kończy się tragicznie. To właśnie przytrafiło się 15-letniemu Ugo Russo w centrum Neapolu. Strzały ze służbowego pistoletu żandarma okazały się dla niego śmiertelne.
Con tre colpi di pistola, di cui due a petto alto e l'ultimo dietro la testa.
Mój syn został zamordowany, otrzymał 3 strzały, 2 w klatkę piersiową i 1 w tył głowy. Ojciec obejmuje najmłodszego syna, pokazuje mu ogromny mural, który dominuje nad małym placem w dzielnicy hiszpańskiej. To Ugo. Spogląda teraz z góry na rodzinę i sąsiadów, domagając się prawdy i sprawiedliwości, bo przecież fakt, że dokonał napadu rabunkowego z użyciem broni, nie jest tu przedmiotem dyskusji. Wielu mieszkańców podziwia mural, jednocześnie krytykuje brutalność policji oraz powolne dochodzenia. Mówi się, że sprawa przeciwko żandarmowi wojskowemu, który zastrzelił Ugo, nigdy się nawet nie rozpoczęła. Rodzina Russo zyskuje coraz większe poparcie również ze strony tych, którzy domagają się większej solidarności między bogatymi i biednymi w Neapolu.
La mentalità è quella del a ciascuno quello che merita, no?
W tym mieście nadal panuje mentalność zgodna z zasadą każdemu, co mu się należy.
Non c'è un problema delle condizioni sociali in cui le persone si muovono.
Brakuje spójności społecznej. Bogaci pozostają bogaci, biedni pozostają biedni, a młodociany, który popełnia przestępstwo, powinien być zastrzelony, sam sobie winien.
Quindi il ricco si merita di essere ricco, il povero si merita di essere povero, il ragazzo che ha commesso il reato si meritava di essere sparato.
Ojciec Ugo, który sam od młodości jest dobrze znany policji, próbuje wyjaśniać przyczyny przestępczych zachowań.
Non è che si entra a capire perché è successo, perché questi ragazzi fanno questo.
Tak naprawdę nikt w tym mieście nie chce znać prawdy, dlaczego takie napady się zdarzają, dlaczego ci młodzi ludzie robią takie rzeczy. Najważniejsze jest to, aby nas zniszczyć, zdeptać, jak robactwo.
Cioè no, si devono distruggere, si devono schiacciare.
Inna dzielnica, inny mural. Ten uwiecznia 17-letniego Luigiego Caiafę. Są nawet świece i ołtarz. W październiku ubiegłego roku również jego złapano podczas napadu rabunkowego i zastrzelono. Niedawno policja usunęła mural. Przestępcy nie powinni być gloryfikowani. Nie spodobało się to jednak mieszkańcom dzielnicy, których złość na państwo jest coraz większa. Młodzi kryminaliści jako święci? Kult religijny Camorry mafii neapolitańskiej jest czymś, co ksiądz Luigi Merola zna bardzo dobrze. Walczy z tym od 20 lat.
Mettere poi l'immagine, associare l'immagine a una persona che ha fatto una rapina e che oggi viene osannato, viene celebrato, oppure un boss o di un affiliato al clan che viene omaggiato.
Prezentowanie zdjęcia kogoś, kto dokonał rabunku albo jest szefem klanu i czczenie go jako świętego ma bardzo złe przesłanie. To tak, jakby to, co złe, mogło stać się dobre, a przecież wiemy, że to nieprawda. Kapłan walczący z gloryfikacją mafijnych przestępców był zastraszany, ale nie zniechęca go to, dalej pracuje z młodzieżą. Teraz w czasie pandemii odrabia z nimi lekcje online, wcześniej organizował im czas wolny. Dodatkowo rodziny, które znalazły się w trudnej sytuacji finansowej, mogą liczyć na pomoc materialną, by ich dzieci nie musiały kraść.
Ogni quartiere ha il suo capoclan, quasi sempre in questo momento i capoclan sono tutti in carcere, dunque abbiamo le baby gang che nascono, crescono e muoiono, nascono, crescono e muoiono in continuazione, dunque c'è una violenza anche maggiore perché non c'è il controllo del vero capo.
Każda dzielnica ma swojego szefa klanu, ale większość z tych bossów siedzi teraz w więzieniu. Wykorzystują to młodociani i tworzą gangi, które walczą między sobą. To tylko eskaluje przemoc, bo prawdziwy szef stracił kontrolę i nie ma możliwości utrzymania porządku w okolicy. Nie tylko wizerunki na ścianach, także bohaterowie popularnych seriali o mafii stają się dla wielu młodych wzorami do naśladowania. To kolejny problem, bo film dodatkowo podsyca skłonność do przemocy.
La violenza è estremamente libera, potrebbe essere anche giustificata, non c'è lo Stato.
Przemoc jest wręcz usprawiedliwiana. Ponadto w filmowych fabułach państwo w ogóle nie jest obecne.
Noi in Gomorra, in tutte le edizioni di Gomorra, difficilmente abbiamo trovato la presenza di polizia o di magistrati, completamente assente.
Nie ma spojrzenia na problem z perspektywy policji czy prokuratury. Powstaje wrażenie, że przestępcy mogą robić wszystko, są bezkarni, nie można ich aresztować ani w żaden inny sposób pociągnąć do odpowiedzialności.
La sensazione che si può fare tutto.
Ale może coś się zmieni. Coraz więcej mieszkańców Neapolu domaga się, by zniknął również wizerunek Ugo Russo. Młodociany przestępca nie jest żadnym świętym ani bożkiem, w przeciwieństwie do ikony piłki nożnej Diego Maradony, bo tylko Diego Armando Maradona, zmarły idol, jednoczy miasto i może być czczony jako święty przez dobrych i złych.